Jeśli wydaje się Państwu, że prezydent Putin, który wygrywa wszystkie wybory, w których bierze udział od dwudziestu lat, jest najbardziej popularnym prezydentem w Rosji, to nie jest to do końca prawda. Prezydent Czeczenii Ramzan Achmatowicz Kadyrow w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wygrał tam, zbierając dziewięćdziesiąt dziewięć i siedem dziesiątych procent oddanych głosów. Lepsi w historii byli od niego chyba tylko Saddam Hussein i Kim Jong-il z Korei Północnej. Skąd wziął się ten arcypopularny, oczywiście w cudzysłowie, przywódca? Tutaj ja go przedstawiłem jako Ramzana Achmatowicza Kadyrowa. I faktycznie mm, ten patronimik Achmatowicz, imię odojcowskie, to nie jest, proszę Państwa, część tradycji czeczeńskiej, to jest część tradycji wschodniosłowiańskiej, natomiast tutaj jest to bardzo istotny fragment tego imienia i nazwiska, ponieważ faktycznie Ramzan Kadyrow swoją pozycję w bardzo dużej mierze zawdzięcza swojemu ojcu. Jego ojciec Achmat Kadyrow do dzisiaj jest chętnie wspominany w Czeczenii, zwłaszcza przez siły, nazwijmy to w ten sposób, wierne Ramzanowi. Bardzo często można spotkać się chociażby z takim okrzykiem Achmat Sila, czyli Achmat to siła. Imieniem Achmata Kadyrowa nazwane zostały jednostki wojskowe czeczeńskie i stąd właśnie ten okrzyk Achmat Sila. Zacznijmy jednak od początku. Sam Ramzan Kadyrow urodził się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym w Czeczenii we wsi Cientaroj. Jednak ta historia zaczyna się znacznie wcześniej tak naprawdę, to znaczy w momencie, w którym urodził się sam właśnie Achmat Kadyrow. On miał swoje powody, żeby nie lubić Rosjan w zasadzie w momencie, w którym się urodził, bo urodził się w rodzinie Czeczenów, którzy zostali zesłani w głąb Rosji, akurat oni do Karagandy, ponieważ po drugiej wojnie światowej Czeczeni za rzekomą kolaborację z niemieckimi nazistami zostali poddani dość okrutnemu procesowi masowej zsyłki. Ich wysiedlono z Czeczenii, rozrzucono po Związku Radzieckim. Podobnie jak wiele innych narodów, które zostały tak potraktowane, także Czeczeni musieli ponieść tutaj dotkliwe straty. Część z nich po prostu nie przeżyła procesu wysiedlenia i Achmat Kadyrow urodził się właśnie w takiej wysiedlonej rodzinie i dopiero Po latach razem z tą rodziną udało im się wrócić do Czeczenii. Tam Achmad Kadyrow spędził normalną stosunkowo młodość, wyuczył się na kombajnistę, na człowieka, który kierował kombajnem, jednak niedługo pracował w czeczeńskiej, w czeczeńskim rolnictwie za czasów radzieckich. Zaczął podróżować po Związku Radzieckim, szukając pracy i ostatecznie po tym, jak przepracował jakiś czas w wielu różnych miejscach, z tego co wiemy na budowach, trafił do medresy w Bucharze, a potem do Islamskiego Instytutu w Taszkencie. I wrócił do Czeczenii dopiero pod koniec lat osiemdziesiątych, gdzie w czasie pierestrojki zaczęły się na nowo otwierać meczety, znowu się pojawiło życie religijne i ten młody człowiek wykształcony religijnie właśnie w tych dalekich środkowoazjatyckich regionach założył swój własny instytut islamski, gdzie został jego rektorem i zaczął nauczać tego wszystkiego, czego się naucza w różnych medresach i innych islamskich instytutach. Tu proszę mi wybaczyć, nie do końca się orientuję, jakie to są dokładnie nauki, ale to nie ma dla tej historii większego znaczenia. Kiedy, proszę Państwa, wybuchła pierwsza wojna czeczeńska w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym, sam Achmad Kadyrow ze swoim już wtedy osiemnastoletnim synem Ramzanem w roli swojego ochroniarza włączyli się do jednego z partyzanckich oddziałów walczących z siłami rosyjskimi. Co więcej, w tym momencie Achmad Kadyrow był już zastępcą muftiego Iczkerii. Iczkeria to jest nazwa, którą powstańcy czeczeńscy, historyczna nazwa, którą wykorzystywali na określenie swojego państwa, o które walczyli. I w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, proszę Państwa, Dżochar Dudajew, ówczesny prezydent Czeczenii, lider tego separatystycznego ruchu, były oficer, zresztą wysoko położony oficer Armii Radzieckiej, on kierował oddziałem bombowców strategicznych, jeśli dobrze pamiętam, w krajach nadbałtyckich. On wymyślił, że chciałby przekształcić prowadzoną przez siebie wojnę w wojnę świętą dla muzułmanów, ogłosić dżihad. I ówczesny mufti Iczkerii nie był zwolennikiem takiego rozwiązania, a Achmad Kadyrow jak najbardziej owszem się na to godził, w związku z czym Dudajew zastąpił ówczesnego muftiego i na zjeździe dowódców polowych w miejscowości Wiedieno wyznaczył Achmata Kadyrowa na muftiego Iczkerii. I sam Kadyrow, Achmad Kadyrow ogłosił dżihad przeciwko Rosji. I tutaj, proszę Państwa, jest kilka ciekawych wątków. Po pierwsze, Achmad Kadyrow zasłynął takim cytatem, Czeczeńców jest milion, Rosjan jest sto pięćdziesiąt milionów. Jeśli każdy Czeczeniec zabije stu pięćdziesięciu Rosjan, wygramy. Prawda, że mm, to jest taka postawa, nazwijmy to bardzo pokojowa i kompromisowa, ale nie wyprzedzajmy faktów, bo oczywiście Achmad Kadyrow przejdzie ostatecznie na stronę Rosjan, pomimo tego typu wypowiedzi, pomimo ogłaszania dżihadu Rosji, ale tak jak mówię, nie wyprzedzajmy faktów. Za to jeszcze zanim przejdziemy do tych faktów, to dwie ciekawostki. Po pierwsze, w roku dwa tysiące dziewiętnastym na przynajmniej niektórych posterunkach policji w Czeczenii rozdano funkcjonariuszom ulotki z biografią Achmata Kadyrowa, żeby się jej nauczyli, żeby znali biografię swojego wielkiego lidera z przeszłości. Tam ta informacja o tym, że Achmad Kadyrow ogłosił dżihad przeciwko Rosji, została pominięta. A druga ciekawostka jest taka, proszę Państwa, że w roku dwa tysiące dwudziestym drugim jego syn Ramzan Kadyrow także ogłosił dżihad, jednak już przeciwko wrogom Rosji i to był element, nazwijmy to, wojny informacyjnej w czasie wojny już z Ukrainą. Po pierwszej wojnie w Czeczenii, która skończyła się w zasadzie, możemy tak to określić, wygraną separatystów, tam były porozumienia w Hasawiurcie dość korzystne dla tej Czeczeńskiej Republiki. Oni, oni w sensie Czeczeni, dostali pewną swobodę działania, ale wtedy zaczęli się tam pojawiać tak zwani wahabici, ekstremiści islamscy z różnych regionów świata islamskiego i tu zaczęły się pojawiać konflikty. Achmad Kadyrow jako mufti Iczkerii był człowiekiem, który stał na straży, prowadził duchowo ten naród w duchu islamskim. Jednak ci przybysze byli o wiele bardziej islamscy niż sam mufti Iczkerii. Uznali, że ta czeczeńska wersja islamu, która rozwijała się pod butem sowieckim w izolacji, w górach Kaukazu, trochę inaczej niż islam na innych obszarach, że to nie jest prawidłowy islam, że islam trzeba wyznawać inaczej, że trzeba to, tym się zająć, um, przebudować ten islam. To zaczęło rodzić konflikty, chociażby takie, że na przykład um, czeczeńscy bojownicy wyznający islam zdarzało się, że pili alkohol, co tym wahabitom przybyłym z krajów muzułmańskich Bliskiego Wschodu i Centralnej Azji no, nie podobało się zupełnie. I w, z tego powodu najprawdopodobniej w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, kiedy oddziały Szamila Basajewa, Czeczena, który zbliżył się mocno do wahabitów, weszły do Dagestanu, Achmad Kadyrow odmówił udziału w nowej wojnie przeciwko siłom federalnym rosyjskim i nawet ogłosił kontrolowane przez swoje siły tereny strefą wolną od wahabizmu.
Ówczesny prezydent Czeczenii Aslan Maschadow poinformował w związku z tym, że wybiera nowego muftiego Iczkerii i ogłasza mm, Achmata Kadyrowa wrogiem narodu czeczeńskiego. Kadyrow, i zresztą nie tylko on, wtedy przeniósł się za granicę i stanął po stronie wojsk federalnych. Zresztą druga wojna czeczeńska była o wiele bardziej sprawnie prowadzona przez siły federalne niż pierwsza wojna czeczeńska. I tutaj także siły federalne rosyjskie oparły się na swojego rodzaju sojuszu z niektórymi siłami czeczeńskimi i Achmat Kadyrow był tą najważniejszą, najbardziej wpływową postacią wśród Czeczenów ze wszystkich tych, którzy dołączyli, stanęli po stronie wojsk federalnych rosyjskich w tym konflikcie. Achmata Kadyrowa naznaczyli zresztą, tutaj sprzyjali temu generałowie rosyjscy, naznaczyli szefem administracji Czeczenii. Ostatecznie on został już po wojnie prezydentem Czeczenii. A jego syn Ramzan Kadyrow zajmował się przede wszystkim ochroną ojca, posiadał oficjalny stopień w milicji, jeszcze wtedy to była w Rosji milicja, to zostało zmienione dopiero za czasów Dmitrija Miedwiediewa i podobno, podobno Ramzan Kadyrow w tamtych czasach, bezpośrednio po wojnie, zajmował się negocjacjami z różnymi oddziałami czeczeńskimi, separatystycznymi, partyzanckimi, żeby one przechodziły na stronę Achmata Kadyrowa. Czy tak było w istocie, trudno powiedzieć, natomiast to, co trzeba tutaj jasno stwierdzić, to to, proszę Państwa, że jeszcze wiele lat po tej wojnie faktycznie na terenie Czeczenii toczyły się walki partyzanckie i walki z partyzantami. Rosjanie prowadzili naloty, prowadzili akcje zwalczania partyzantów w górach i ich wojska jeszcze przez lata były w Czeczenii obecne. Zresztą to jest ciekawe, że o tym mówimy w ogóle w ten sposób. Mówimy ich wojska, wojska rosyjskie. Biorąc pod uwagę oficjalny stan rzeczy, Czeczenia, zgodnie z uznanymi międzynarodowo granicami Federacji Rosyjskiej, jest częścią Federacji Rosyjskiej. Więc w teorii wojska czeczeńskie to wojska rosyjskie. Jednak od tamtych wojen widzimy, że tak naprawdę Czeczenia pozostaje swojego rodzaju udzielnym księstwem wewnątrz Federacji Rosyjskiej i faktycznie istniał dość wyraźny podział na wojska federalne i wojska czeczeńskie. Dlatego mówimy do dzisiaj na przykład o kadyrowcach, chociaż w teorii te oddziały stanowią zazwyczaj części Rosgwardii, to są faktycznie jednostkami dość mocno niezależnymi. I już od samego początku rządów Achmata Kadyrowa zaczęły się pojawiać dość poważne napięcia pomiędzy samym Achmatem i armią rosyjską. Musicie Państwo wiedzieć, że w okolicach Groznego znajdują się pola roponośne, tam się wydobywa ropę naftową i przerabia ropę naftową. Bezpośrednio przed wybuchem drugiej wojny czeczeńskiej znajdowało się w, na terenie Czeczenii około tysiąca niewielkich warsztatów przetwarzających ropę naftową na paliwo. Kiedy weszły tam wojska federalne w czasie drugiej wojny czeczeńskiej, początkowo zaczęli niszczyć tego typu niewielkie zakłady, jednak dość szybko wojskowi rosyjscy zaczęli się orientować, że to jest świetny biznes i liczba tych zakładzików wzrosła kilkukrotnie, a jednocześnie wojskowi położyli łapę na dochodach z tego typu działalności. Po pierwsze, przyjmowali oni haracz za samo istnienie tego typu zakładów, to znaczy oni mogli je likwidować, one były nielegalne, ale póki ktoś płacił, to ich nie likwidowali. A jak przestawał płacić, to oczywiście ogłaszali sukces, zlikwidowaliśmy nielegalny punkt przetwórstwa ropy naftowej. Dodatkowo każdy transport takiej ropy naftowej odbywał się, czy benzyny już przetworzonej, odbywał się pod ochroną sił rosyjskich, federalnych, oczywiście płatną. I proszę Państwa, oczywiście Achmat Kadyrow się mm, nieszczególnie cieszył z takiego stanu rzeczy. Już w sierpniu roku dwa tysiącznego Achmat Kadyrow zaczął publicznie mówić o tym, że trzeba podporządkować całe wydobycie ropy naftowej w Czeczenii i jej przetwórstwo pod administrację prezydenta Czeczenii, czyli pod jego administrację. I tutaj mieliśmy do czynienia ze swojego rodzaju walką buldogów pod prześcieradłem, jak to się często mówi, czy pod kołdrą. Oczywiście zdarzało się, że ktoś umierał, nawet była historia z martwym rosyjskim pułkownikiem, bo rosyjskie wojska próbowały ustawić Kadyrowa do pionu i się natknęły na opór. Były takie sytuacje bardziej gabinetowe, kiedy na przykład Achmat Kadyrow w czasie posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej powiedział Putinowi, że no, po godzinie policyjnej jeżdżą tam właśnie transporty ropy ochraniane przez, mm, przez rosyjskie wojsko. A Putin zapytał, czy on sugeruje, że rosyjskie wojsko kradnie czeczeńską ropę, a Achmat powiedział, że on nic nie chce powiedzieć i nic nie sugeruje, tylko mówi to, co mówi. Putin pojechał wtedy, poleciał do Czeczenii w sposób nieplanowy, pospotykał się z ludźmi i podobno także zlecił wojskowym mm, zmył głowę wojskowym i zlecił im do konkretnego terminu doprowadzić do ukrócenia tych przestępczych praktyk. Tylko że on zlecił ludziom, którzy organizowali przestępcze praktyki, walkę z tymi przestępczymi praktykami. To niewiele dało, ale aż do roku dwa tysiące trzeciego był spokój. Dopiero w roku dwa tysiące trzecim zastępca Kadyrowa, najpierw on publicznie ogłosił, proszę Państwa, że z sześciu milionów ton ropy wydobytej przez trzy lata, dwa miliony zostały ukradzione i że to jest dla Czeczenii strata większa niż dotacje dla tego regionu z budżetu federalnego. Sam Kadyrow, także Achmad Kadyrow, zaczął publicznie narzekać, opowiadać o tym, że Rosnieft, która miała monopol na wydobycie ropy naftowej w Czeczenii, zarabia tam ogromne pieniądze, niczego nie daje w zamian, że nie zbudowali nawet jednej stacji benzynowej, nie mówiąc o jakichś bardziej sensownych inwestycjach, i że Czeczenia powinna zarabiać na swojej ropie. To w roku dwa tysiące trzecim rosło, te żądania Kadyrowa rosły, pojawiły się najpierw żądania, żeby pięćdziesiąt jeden procent gros nieftigazu przekazać administracji Czeczenii. Gros nieftigaz to od y, Grozny miasto nieft i gaz, czyli y, ropa i gaz z miasta Grozny. No można tak to mniej więcej przetłumaczyć. To była firma, która się zajmowała wydobyciem i miała nad sobą oczywiście Rosnieft, czyli ten globalny rosyjski koncern zajmujący się wydobyciem ropy naftowej. Później on zaczął się domagać stu procent, zaczął się domagać nawet opłat za tranzyt ropy przez teren Czeczenii i w pewnym momencie nawet zapowiedział Achmad Kadyrow, że będzie szukał inwestorów w Arabii Saudyjskiej. W Arabii Saudyjskiej, która kojarzyła się w Rosji w tamtych czasach w dużej mierze z sponsorowaniem ruchów terrorystycznych, więc to niespecjalnie się spodobało. Odbyło się w listopadzie dwa tysiące trzeciego roku spotkanie Putina z Kadyrowem, po którym Kadyrow zaczął dalej opowiadać o tym, jak bardzo powinien naród czeczeński zarabiać na ropie. W roku dwa tysiące czwartym Kadyrow faktycznie pojechał do Arabii Saudyjskiej, a na samym początku maja roku dwa tysiące czwartego w wywiadzie powiedział, że powoła komisję, która będzie badać przyczyny wybuchu wojny w Czeczenii. I tak dochodzimy do dnia, proszę Państwa, dziewiątego maja roku dwa tysiące czwartego. Zacznijmy może w ten sposób, że Achmad Kadyrow miał spędzić ten dzień dziewiątego maja w Moskwie. Jednak wrócił stamtąd wcześniej niż planował, miał wrócić dziesiątego maja, a dziewiątego maja był już w Czeczenii. Co jest arcyistotne, jego szef ochrony, Ramzan Achmatowicz Kadyrow, jego syn, w Moskwie został.
Choć był szefem ochrony, a to były dni świąteczne, dni dużych imprez, masowych dni, kiedy bezpieczeństwo było dość istotną kwestią. Kiedy szef ochrony powinien być przy człowieku, którego ochrania. Jednak Ramzan Kadyrow został w Moskwie, a Achmat Kadyrow poleciał do Czeczenii. On miał spędzić ten dzień przede wszystkim przyjmując paradę wojskową na aerodromie Siewierny, czyli północny. Jednak po drodze tam pojechał na stadion zespołu Dynamo w Groznym, stanął na chwilę na trybunie i w tym momencie doszło do eksplozji. W tej eksplozji, proszę Państwa, zginął także przewodniczący Komitetu Państwowego Czeczenii Hussein Isajew, dwóch ochroniarzy, dziennikarz, ośmioletnia dziewczynka. Było sześćdziesięciu rannych, w tym ciężko ranny został generał pułkownik Walerij Baranow, który także się tam znajdował. W czasie śledztwa ustalono, że na stadionie były cztery różne ładunki wybuchowe. Eksplodował tylko jeden z nich i był on dokładnie tym ładunkiem, który znajdował się bezpośrednio pod Achmatem Kadyrowem. Pozostałe nie eksplodowały. Wszystkie one były wbetonowane w strukturę tego budynku, stadionu. Pociągnięto od nich prawdopodobnie kable. Są takie informacje od śledztwa, choć oczywiście śledztwo zostało przeprowadzone w taki sposób, że do końca nie możemy mieć pewności, co tam się wydarzyło. Jednak te informacje, które wyciekły do prasy, mówią o czterech ładunkach, o ładunku, który znajdował się bezpośrednio pod Achmatem. To nie była loża V I P. On nie znajdował się w loży V I P, znajdował się w innym miejscu. Dlaczego akurat w tym, do dzisiaj tego nie wiemy. Do tego zamachu podobno przyznał się Szamil Basajew. Pojawiła się najpierw notatka rzekomo jego autorstwa, choć jeszcze wtedy rosyjska Gazeta, bardzo oficjalny, po prostu rządowy organ prasowy, publikowała artykuł, w którym wypowiadał się anonimowy przedstawiciel służb śledczych, który twierdził, że ta notatka napisana rzekomo przez Szamila Basajewa nie wygląda autentycznie. Pojawiły się tam informacje, że sam Basajew podobno przysięgał przed rodziną zabitych, rodzinami zabitych, w tym Kadyrowa, że on nie miał z tym nic wspólnego. Później w wywiadach Szamil Basajew znowu się do tego przyznawał. Sam Ramzan Kadyrow kilka dni, dziewiętnastego maja, czyli dokładnie dziesięć dni po zamachu, stwierdził w wywiadzie dla gazety Argumenty i Fakty, że ani Maschadow, ani Basajew nie mają nic wspólnego z tym zamachem. On tam powiedział, są inne siły, my je znamy. W roku dwa tysiące ósmym on poinformował publicznie, że wszyscy, którzy mieli związek z zamachem na jego ojca, zostali unicestwieni. Jednak w roku dwa tysiące dziewiątym Zabito kolejnego człowieka, który Ramzan Kadyrow ogłosił, był znowu powiązany z tym konkretnym zabójstwem. To był Jamadajew, uczestnik pierwszej wojny czeczeńskiej po stronie separatystów, który później równolegle z Achmatem Kadyrowem przeszedł na stronę wojsk federalnych i ostatecznie w tych wojskach federalnych dosłużył się aż do stopnia podpułkownika wywiadu wojskowego. Jeśli więc ten człowiek miał coś wspólnego z zamachem na Achmata Kadyrowa, a sam był podpułkownikiem wywiadu, może to o czymś świadczyć. Sam Ramzan Kadyrow nie został od razu prezydentem Czeczenii po śmierci swojego ojca, był zbyt młody początkowo, żeby spełniać te wiekowe kryteria na to stanowisko. Przez jakiś czas pełnił funkcję pełniącego obowiązki premiera, później premiera i dopiero ostatecznie, kiedy skończył odpowiedni wiek, został naznaczony i został szefem Republiki Czeczenia. Jak widzicie, w tej historii jest wiele białych plam, wiele niejasności. Przede wszystkim pozostaje aktualne pytanie, kto zabił Achmata Kadyrowa. Tu oczywiście z narracji, którą Państwu przedstawiłem, wygląda to dość czytelnie, to znaczy Achmat Kadyrow zaczął robić poważne problemy siłom federalnym i został usunięty przez nich i zastąpiony kimś o wiele bardziej spolegliwym, kto swoją drogą prawdopodobnie został zastraszony tym zabójstwem swojego ojca. Jak to jednak wyglądało dokładnie w technicznych szczegółach, tego nie wiemy. Jaka była motywacja Ramzana Kadyrowa, żeby po czymś takim zostać, cytuję, wiernym piechurem Putina? Możliwe, że on sam miał jakieś konflikty z ojcem, możliwe, że chciał wyjść z jego cienia. Fakty jednak pozostają takie, że eksplozja na stadionie Dynamo w Groznym była bardzo dobrze zaplanowaną akcją. Przede wszystkim mało kto wiedział, że w ogóle Achmat Kadyrow znajdzie się tego dnia w tym miejscu. Po drugie, separatyści czeczeńscy rzadko używali podobnych środków, rzadko wykonywali podobne akcje z równie dużą precyzją i sprawnością. Tu oczywiście mówiłem Państwu o sześćdziesięciu rannych, jednak żeby ich było tak niewiele w tłumie, przy bombie, która została schowana, zalana betonem, co sprawia, że jej eksplozja zmienia fragmenty betonu w zabójcze odłamki, żeby tak dobrze dopasować siłę eksplozji, żeby zginęło tylko parę osób, w tym konkretny cel, trzeba było nie tylko dobrze dobrać sam ładunek, ale także mieć absolutną pewność, gdzie dokładnie znajdzie się Nasz cel, w tym wypadku Achmat Kadyrow, w momencie eksplozji. Więc była to bardzo precyzyjnie i skutecznie przeprowadzona akcja przeciwko człowiekowi, który stanowił coraz większe zagrożenie dla sił federalnych. Być może także dla samego Władimira Putina. Tutaj ta zapowiedź powołania komisji, która miałaby badać przyczyny wojny czeczeńskiej, mogłaby być zagrożeniem dla Putina. Wiemy dość dobrze, że druga wojna czeczeńska była przynajmniej częściowo przeprowadzona po to, żeby Putinowi urosły ratingi, żeby on mógł się pokazać jako gwarant bezpieczeństwa i stabilności w Federacji Rosyjskiej. Więc być może bano się, że Kadyrow coś odkryje. Jego rosnące separatystyczne wypowiedzi o tym, jak on się uniezależni od Rosji w planie przetwórstwa i wydobycia ropy naftowej, także raczej nie dodawały temu człowiekowi popularności. Czy jednak ostatecznie to faktycznie siły federalne stały za usunięciem Achmata Kadyrowa i zastąpieniem go przez Ramzana Kadyrowa? Nie mamy twardych dowodów na ten temat i na pewno jest to jedna z tych zagadek, które jeśli Rosja się w najbliższym czasie zmieni, będą miały szansę na wyjaśnienie, kiedy zostaną otwarte być może archiwa, tak jak po upadku Związku Radzieckiego. Mam szczerą nadzieję, że tak się wydarzy, ale na razie mogę jedynie podziękować Państwu za uwagę, podziękować wszystkim, którzy wspierają dobrą sprawę na naszych zrzutkach, mnie osobiście na Patronite i powiedzieć rytualne trzymaj się, Ukraino.